Przijechołech tam, rozmawiali my wszyscy przi stole i jego byłŏ żōna powiedziała mu, przyniosła mu ubrania, żeby sie przebroł, bo jej wstyd za nia. Wiync poszoł, wziōn te ubrania i sie przebroł, bo wyglōndoł tak jak zawsze, jak hadziaj, a ôna chyba chciała, żeby wyglōndoł normalnie. Wiync sie przebroł, prziszoł i rozmawiali my. I rozmawiali my ô tym, a ôn mi mówi: „Jak tak mogłeś we mnie zwątpić, Grzegorz, kurwa, jak mogłeś, wiesz, to jest niemożliwe”. Ja mówię: „Piotr, ja ci nadal nie wierzę. Ja tu przyszedł, bo chciałeś porozmawiać. Ja ci nadal nie ufam, człowieku, już. Zawiodłeś mnie”. A ôn wtedy powiedzioł: „Kurwa, jak ja ci mam udowodnić, że to jest prawda?” Ja mówię: „Nie wiem, co zrobisz, ale to nie jest łatwe. Zawiodłeś moje zaufanie, moich chłopaków i nie ufam ci”. Ôn wtedy wyciągnął portfel, telefon znaczy się, pokazoł mi na portfelu, że ma 86 milionów dolarów. Jŏ bōł bez okularów wtedy, wiync ôn wziōn, powiynkszył to i popatrz, zobacz. W tym mōmyncie, jak to powiedziołech pewnym ludziōm, którzy sie znajōm na takich rzeczach, to mi powiedzieli, że to jest niemożliwe, bo nie powiynkszysz se kwoty na portfelu. Nie ma takij opcji, tylko screena jak zrobisz, to powiynkszysz se. Wtedy już wiedziołech, że to jest oszustwo. Ale to nie wszystko. Co mam zrobić, żebyś uwierzył? Wtedy mi powiedzioł. Ôn powiedzioł: „Nie wiem, to ty proponuj, co chcesz zrobić”. A ôn powiedzioł: „Dobra, kurwa, dobra, wiem, kurwa. Jak to będzie scam, to ja ci daję milion dolarów i oddasz tym wszystkim ludziom. Okej, Grzesiu?” Ja mu chycił ta rynka, uścisnął, powiedziołech mu: „Tak, okej. Ale oprócz tego jeszcze jest 15% dla mnie i dla moich synów odsetek z tego miliona dolarów. Okej, Piotruś?” „Tak, okej”. Później poszli my do basynu, otworzył szampana, jedzenie tam przywiózł. Jego żona pojechała po jedzenie, przywiozła jedzenie. Byli my w basynie, kąpiemy się w basenie i cóż. „Kurwa, zobacz, widzisz, jak te kafelki tu mi odpadają. Zobacz, jak mi to porobili wszystko. Ja pierdolę, ja nie mam słów do tych Khmerów. Kurwa, to jest po prostu niemożliwe. Stary, zobacz, zobacz”. Ja mówię: „Piotruś, ja mam takiego człowieka, który ci wszystko to porobi”. I być może teraz nie będę mówić, co to za człowiek, bo być może on teraz ze mną nie chce mieć kontaktu, no ale być może on to potwierdzi, wtedy będzie jeszcze lepiej.